Jednym na pewno z takich większych błędów, które przez lata wcześniejsze popełniałem, było łowienie na dość długi odcinek strzałówki. Powiedzmy taki normalny jak wszędzie na zbiornikach, piętnaście, nawet dwadzieścia metrów. I błędem było to, że zarzucałem daleko, żyłka zatapiała się we wodzie i im więcej żyłki, tym oczywiście więcej śmieci niesie rzeka. I często na tym węźle robiło mi taki dość, dość dużą taką bałdę tych śmieci, tego wszystkiego. I czy było branie, czy nie było, ale nie szło tego zestawu zawsze zwinąć po prostu do brzegu. Dwa razy miałem taką sytuację, że pojechało, było branie, ryba już jest pod brzegiem, chcę nią podebrać, węzeł jest przy szczytówce górnej, no a niestety ryba pływa dziesięć piętnaście metrów od brzegu, no i co, trzeba odkładać, kombinować, odkładać wędkę, czyścić ten cały zestaw, ten, ten ostatni element łączenia żyłki ze strzałówką. No takie nie jest to przyjemne, dlatego jeden z najczęściej używanych zestawów końcowych przeze mnie w rzece jest zestaw helikopterowy. O dziwo dużo ludzi stosuje go do bardzo dalekich rzutów. Ja łowię po, nim pod nogami. Zawiązany jest z odcinka strzałówki Monosnag Leader. Około metrowy odcinek. Koralik. Tu robię tylko taką pętelkę, przekładam tą złączkę, zabezpieczam. Na węźle ten koralik jest tak umocowany, że w razie brania czy urwania zestawu to wszystko mi przeskakuje. Zakładamy z powrotem. Ładnie się to wszystko prezentuje. No i co? Nie używam, tak jak mówiłem, letkorów, jedynie monostrzałówka, ponieważ jednak łowienie pod nogami powoduje to, że ta żyłka zawsze idzie do góry. No i ten według mnie lider byłby dużo bardziej widoczny. A ten metrowy odcinek pomaga mi w tym, że przy większej wodzie, jak jest troszeczkę podniesiona, na tym węźle po prostu osiadają mi liście, trawy, różne patyki i dużo mniej tego zielska schodzi do dołu, bo zatrzymuje się wyżej. Nie obkleja mi tego ciężarka aż tak. No i według mnie przez to jest większa szansa. Dlaczego helikopter i nie gubię ciężarków? No właśnie dlatego, że przeławiamy dużo różnych gatunków ryb. Niekiedy jest to dziesięć różnych kleni, leszczy, zanim złowimy karpia. No i nie miałbym ryby, a nie miałbym też dziesięciu ciężarków na, straconych na leszczach i na kleniach. Ten zestaw po prostu sprawdza mi się, ciężarek sto czterdzieści gram, czasami sto siedemdziesiąt. Nie tracę ich, ale też nie, nie mam obawy, że te ryby mi się jakoś spinają. Po prostu według mnie Ryby w rzekach troszeczkę, że tak powiem, są może mniej ostrożne na same zestawy. Pyski mają twarde i spinki zdarzają się naprawdę bardzo, bardzo rzadko, jeśli mamy dobrze skonstruowany przypon. Przypon, którego najczęściej używam, jeśli łowię w rzece, ale w nurcie, jeśli jest jakiś nawet znikomy uciąg, jest przeważnie sztywny. Tak jak w tym przypadku jest zawiązany na fluorokarbonie. Zwykły, prosty Ronnie Rig. To musi być skuteczne, proste. Lubię, żeby szybko wymienić ten haczyk. Nie muszę robić przyponu od nowa. No i oczywiście musi być wytrzymały. Tu jest wszystko, wszystko to, co chcę, mam. Sprawdza się dobrze, nawet do tonących kulek czy do ziarna. Najczęściej używanym haczykiem przeze mnie w sumie od wielu lat jest mój ulubiony Twister. Ten jest akurat w nowej, pogrubianej wersji X. Jak dla mnie sam tylko plus, bo też jest to mocniejsze, bardziej wytrzymały jest ten haczyk, no a w rzece jednak jest to bardzo ważne. Także stara, sprawdzona szkoła. Przede wszystkim w sztywnych przyponach w rzece mam ten plus, że nawet gdy atakuje go stado tych kleni, próbuję jakiś leszcz zassać tą kulkę, ale mu się nie udaje wpiąć. Mam pewność, że nie splącze mi tego zestawu i on sobie dalej na dnie leży i czeka na branie karpia. To jest w sumie najważniejsze. Drugim z zestawów, którego najczęściej używam na rzece, jest to ciężarek centryczny, przywiązany bezpośrednio do żyłki głównej, w tym wypadku zero czterdzieści. Nie ma tutaj żadnego odcinka z fluorokarbonu, tak jak przy zestawie helikopterowym. Więc zestawu tego używam w dużo spokojniejszej wodzie, ponieważ nie ma tego węzła metr wyżej, dużo więcej śmieci, które płyną rzeką, mogłyby osiadać, więc to jest zestaw na typowo praktycznie stojącą wodę. Oczywiście zestaw jest na sztywno, krętlik jest wciśnięty tutaj w środek ciężarka, przez to ryba bardzo łatwo się zapina. Co do przyponu, dalej sztywno, tym razem Skinlink trzydzieści pięć funtów, twister pogrubiony, czwóreczka, wkrętka, pojedyncza kulka citrus. No i zobaczymy, co dalej. Łowię, tak jak pokazywałem, albo metrowy odcinek żyłki mono, ewentualnie jakiś fluorokarbon, albo centryk. No i po prostu wtedy da się, da się tą rybę bez problemu nawet po, po nocy, po kilku godzinach, jak ten zestaw na dużej wodzie stoi, da się go zwinąć i skutecznie wyholować.
No i jest pierwszy.
Ja podobnie jak Rafał przy konstruowaniu moich zestawów skupiłem się na prostocie i wytrzymałości. U mnie jako linka główna jest żyłka. Jestem fanem plecionek, ale na rzece bardzo ciężko jest łowić na plecionki, bo to wszystko się czepia. Plecionka jest dość szorstka, taka y, dużo łatwiej tym paprochom się o nią zaczepić. Żyłka jest gładsza, więc dużo mniej się tego czepia. Natomiast ja idę grubo, jeżeli chodzi o żyłkę, zero przecinek czterdzieści pięć milimetra, Armoline i żyłeczka idzie bezpośrednio od kołowrotka aż do mojego zestawu końcowego. W tym wypadku jest to bezpieczny klips, więc żyłka wchodzi bezpośrednio do klipsa, jest dowiązywana do krętlika. Ja raczej stosuję zestawy typu przelotowego. Dzięki temu każde pociągnięcie, każde branie, wszystko co pociągnie za przypon jest rejestrowane również na szczytówce, na hengerze, na sygnalizatorze i dzięki temu wiem, czy cokolwiek próbuje podgryzać moje zestawy, czy nie. Użyłem w klipsów dlatego, że stosuję trochę inne ciężarki jak Rafał. Ja lubię te ciężarki, które mają wypustki, dzięki temu lepiej trzymają się na dnie, lepiej trzymają się w nurcie, ale ja wykorzystuję również to, że tutaj jest otwór i zaklejam go pastą, którą przygotowałem sobie właśnie do łowienia w tym miejscu. Pasta jest z miksu do robienia kulek, więc bardzo ładnie się tutaj ją wlepia. Jest w podobnym zapachu co, co moje kulki, którymi nęcę, więc zawsze coś tam będzie smużyło, będzie smużyło nawet gdy moja zanęta delikatnie spłynie sobie z nurtem. I nie kombinuję tutaj z zestawami. Dwa takie same zestawy, mogę szybko zmieniać gramaturę ciężarka, mogę szybko zmienić ich kształt, więc przy łowieniu rzec, w rzece i, i tym, że właśnie Rafał wspominał, że trzeba często przemieszczać te zestawy, szukać tymi zestawami, wydaje mi się, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Nawet jeżeli ryba gdzieś utknie albo zestaw się zerwie, nie ma problemu, ten klip się bez, bez problemu zsunie, a jeżeli gdzieś się za, za ten klip zaklinuje, on jest zabezpieczony tylko takim bardzo małym silikonem, bez problemu ciężarek z tego spada i ryba jest bezpieczna, zestaw jest bezpieczny, możemy go spokojnie uwolnić w każdym momencie. Moje przypony, które przygotowałem na rzekę, nie odbiegają za bardzo od tego, czego używam też na co dzień na twardym dnie. Jest to multi-slip D-rig, czyli kombinacja sztywnego boomu z dowiązaną pętelką. Dzięki temu mogę bardzo szybko wymieniać haczyki, a łowiąc w rzece zauważyłem, że tutaj po paru ściągnięciach tak naprawdę tego zestawu muszę wymieniać haczyk, bo gdzieś trafia w różne kamienie, w różne rzeczy, koroduje. No ta woda po prostu przesuwa ten przypon bardzo często, on tam się obija, ten haczyk. No i jednak trzeba dbać o to, żeby ten hak był ostry. Przypony około trzydziestu centymetrów, więc też ani długie, ani krótkie. Wydaje mi się, że akurat w tym wypadku to jest coś, że jak ryba podpływa pod nurt, Ta żyłka jest ułożona pod jakimś kątem, ten przypon leży z tyłu, on zawsze jest odsunięty od ciężarka, więc tutaj raczej nie ma co kombinować. Praktycznie dwa takie same zestawy, na jednym dwa ziarka kukurydzy i tutaj założyłem mniejszy haczyk, to jest ósemeczka Claw Long Shank, na drugim mała kulka piętnastka i tutaj akurat założyłem Twistera właśnie w wersji X pogrubianego. Na węzeł naciągnąłem koralik typu tungsten, dzięki temu mam od razu dociążenie, wszystko jest tutaj ładnie, zgrabnie przygotowane. I raczej to wszystko, na czym trzeba się skupić przy tych rzecznych zestawach. Prostota, wytrzymałość i też szybkość zmiany i dostosowania się do warunków oraz tego, żebyśmy, jak już ryby będą w łowisku, mogli bardzo szybko założyć nowy przypon, założyć nowy ciężarek, przerzucić ten zestaw. Im mniej czasu tracimy na konstruowanie tego wszystkiego, tym jesteśmy bardziej mobilni, bardziej elastyczni w łowieniu właśnie w takich bardzo dynamicznie zmieniających się warunkach.